Moje dziecko, wiem, jak bardzo cierpisz. Widzę Twoje zmęczenie, Twoje lęki, Twoje ciche łzy w chwilach, gdy nikt nie patrzy. Wiem, że są dni, kiedy siły Cię opuszczają, kiedy ból wypełnia Twoje ciało, a serce zdaje się być przytłoczone ciężarem, którego nie możesz unieść. Może lekarze nie potrafią znaleźć rozwiązania, może Twoja dusza nosi rany, które od dawna nie mogą się zagoić. Może czujesz się samotny, zagubiony, osłabiony walką, której nikt nie widzi. Ale ja widzę. Jestem przy Tobie. Tak jak stałam przy moim synu, gdy dźwigał krzyż, tak stoję teraz przy Tobie. Tak jak ocierałam jego łzy, tak dziś ocieram Twoje. Tak jak ufałam, że jego cierpienie nie było daremne, tak proszę Cię, byś i Ty zaufał. Mój Syn, Jezus Chrystus, jest lekarzem ciała i duszy. To On uzdrawiał chorych dotykiem swojej ręki, otwierał oczy niewidomych, podnosił sparaliżowanych, przynosił pokój tym, których serca były udręczone. On jest tu, teraz, gotów podać Ci swoją dłoń. Gotów, by przynieść Ci uzdrowienie, którego potrzebujesz. Moje dziecko, otwórz się na Jego miłość. Niech ta modlitwa stanie się Twoim wołaniem, Twoim aktem zawierzenia, Twoją drogą do uzdrowienia. Zacznijmy razem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Powtarzaj za mną słowa modlitwy. Niech każde wypowiedziane słowo otworzy Twoje serce na łaskę, którą mój Syn chce Ci ofiarować. Mój Panie i mój Boże, przychodzę do Ciebie w imieniu tego dziecka, które dziś woła o uzdrowienie. Ty znasz jego cierpienie, widzisz każdą jego łzę, słyszysz każde wołanie serca, którego nikt inny nie potrafi usłyszeć. Jezu, Ty jesteś lekarzem duszy i ciała. Ty uzdrawiałeś chorych, otwierałeś oczy niewidomym, podnosiłeś tych, których siły opuściły. Dziś, mój synu, przynoszę Ci to dziecko, które potrzebuje Twojej mocy. Dotknij go swoją miłością, uzdrów jego ciało, usuń każdy ból, każdą chorobę, każdą słabość, która mu doskwiera. Jezu, jeśli jest taka Twoja wola, niech każda rana, każdy niedomagający organ, każda komórka jego ciała zostanie uzdrowiona przez Twoją wszechmoc. Niech Twoje święte imię będzie jego źródłem siły i życia. Mój synu, uzdrów także jego duszę. Ty widzisz jego lęki, jego wątpliwości, jego rany, których nikt nie zna. Ty wiesz, jak często czuje się słaby, jak często brak mu odwagi, jak często nie potrafi dostrzec światła w ciemności.
Oczyść jego serce, Jezu, przebacz jego grzechy, uzdrów każde wspomnienie, każdy ból, który nosi w sobie od lat. Niech Twoja krew go obmyje, niech Twoja miłość go napełni, niech Twoje przebaczenie przywróci mu pokój. Jezu, uwolnij go od lęku. Ty powiedziałeś, nie lękajcie się, jam zwyciężył świat. Daj mu serce pełne ufności, serce, które nie boi się przyszłości, serce, które spoczywa w Twoich rękach. Ojcze Niebieski, zawierzam Ci to dziecko. Przyjmij je w swoje ramiona, tak jak przyjąłeś mojego syna, gdy oddawał swoje życie na krzyżu. Niech Twoja miłość je prowadzi, niech Twoje miłosierdzie je uzdrowi, niech Twoja łaska go nie opuszcza. Jezu, Ty jesteś jego nadzieją, Ty jesteś jego schronieniem, Ty jesteś jego uzdrowieniem. Niech jego serce na zawsze należy do Ciebie. Amen. Moje dziecko, Bóg usłyszał Twoje wołanie. Każde słowo, które dziś wypowiedziałeś, dotarło do serca mojego syna. Każda łza, którą wylejesz w modlitwie, została dostrzeżona przez Ojca Niebieskiego. On jest blisko Ciebie, nawet jeśli nie widzisz natychmiastowej odpowiedzi. On działa w ciszy, On uzdrawia w swoim czasie. On prowadzi Cię ścieżką, której być może jeszcze nie rozumiesz. Ufaj, moje dziecko. Nie pozwól, aby zwątpienie wdarło się do Twojego serca. Mój syn jest wierny swoim obietnicom. Tak jak uzdrawiał chorych w czasie swojej ziemskiej wędrówki, tak i dziś jego moc nie jest mniejsza. Tak jak podnosił tych, którzy upadli, tak i dziś wyciąga do Ciebie swoją dłoń. Trwaj w modlitwie, nie ustawaj w zaufaniu. Każdy dzień powierzaj Jezusowi, a On będzie Cię prowadził. Nie bój się powierzać Mu swojego cierpienia, swoich trosk, swoich pragnień. On jest Twoim Panem, Twoim lekarzem, Twoim Zbawicielem. Moje dziecko, ja jestem przy Tobie. Wstawiam się za Tobą każdego dnia, tak jak wstawiałam się za uczniami mojego Syna, gdy ich serca były pełne lęku. Nie jesteś sam. Moje matczyne ramiona są otwarte, by Cię otulić, by ukoić Twój ból, by przypomnieć Ci, że jesteś kochany. Niech pokój mojego Syna spocznie na Tobie. Niech Jego miłość Cię otacza. Niech Jego moc uzdrowienia przeniknie Twoją duszę i ciało. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. O najdroższy Synu mój, Jezusie Chrystusie, Ty, który jesteś źródłem wszelkiego miłosierdzia i nadziei, przychodzę do Ciebie, by oddać w Twoje ręce troski tego, kto teraz mnie słucha.
Wiem, że jego serce jest pełne ciężaru, wypełnione zmartwieniami, niepokojami i lękami, których nie potrafi już unieść samodzielnie. O Jezu, Ty, który znasz nasze serca lepiej niż ktokolwiek, wejrzyj na jego życie. Znasz każdą chwilę jego bólu, każdą trudność, która go przytłacza. Wstawiam się za nim jako matka, która czuwa nad swoimi dziećmi. Proszę Cię, weź jego zmartwienia i niepokoje w swoje boskie ręce. Oddaję Ci wszystkie jego prośby, modlitwy i łzy. O Jezu, Panie nasz, który przeszedłeś przez cierpienie krzyża, aby nas odkupić, wejrzyj na cierpienie tego człowieka, który szuka Twojej pomocy. On pragnie znaleźć ukojenie, pragnie odnaleźć nadzieję w swoim życiu. Błagam Cię, synu mój, dotknij jego serca, aby poczuł Twoją obecność, aby wiedział, że nie jest sam w swojej walce. O Jezu, Zbawco nasz, otwórz przed nim drzwi swojej miłosiernej miłości. Spraw, aby wszystkie jego troski i bóle przemieniły się w pokój serca. Daj mu siłę do przetrwania trudnych chwil i otocz go swoją łaską, która prowadzi do odnowienia ducha. Ty, który nie odmawiasz swojego miłosierdzia żadnej duszy, przyjmij tę modlitwę z głębi serca mojego dziecka. Wiem, że każda modlitwa zanoszona do Ciebie jest wysłuchana, a każda dusza, która się do Ciebie zbliża, odnajduje ukojenie. Dlatego dziś proszę Cię, abyś otworzył swoje serce na prośby tego, kto zwraca się do Ciebie w chwili swojej potrzeby. O Jezu, ufamy Tobie, że żadna troska nie jest zbyt mała, ani zbyt wielka wobec Twojej miłości. Proszę Cię, abyś wylewał swoją łaskę na tego człowieka, aby odnalazł światło w ciemności swoich trudności. Niech Twoje miłosierdzie będzie źródłem pocieszenia, które wypełni jego serce radością. Panie mój, powierzam Ci wszystkie jego lęki, te skryte głęboko w sercu, te, o których boi się mówić, i te, które wyznaje w cichości swojego ducha. Błagam, abyś przemienił jego ból w siłę, jego zwątpienie w wiarę, a jego smutek w nadzieję. Ty, który jesteś życiem, prowadź go przez każdy dzień, ukazując mu drogę, którą ma kroczyć. Matka Twoja, Maryja, prosi dzisiaj za nim, za jego rodziną, za jego bliskimi. O Jezu, usłysz naszą modlitwę, spójrz na nas swoją łaską i daj temu człowiekowi poczucie Twojej nieustannej obecności. Spraw, aby każdego dnia miał odwagę podnosić swoje serce do Ciebie, w nadziei i ufności, że jego prośby zostaną wysłuchane.
Matko nasza, Maryjo, Ty, która nieustannie wstawiasz się za nami, proś Syna swojego, aby nie opuścił tego, kto do Niego teraz woła. Niech Twoja miłość, Twoje matczyne serce zawsze opiekuje się tym człowiekiem i prowadzi go do wiecznego pokoju w ramionach Jezusa. Amen.